Rozdział 68. McGregor, tymczasowy wrocławianin. Godzina 3:50 dnia 20 kwietnia Anno Domini 2018. Za 37 minut odjedzie pierwszy bus w kierunku Wrocka i raczej byłoby dobrze, żeby odjechał ze mną na pokładzie. W tym celu wypadałoby zwlec się z wyra, z deka się ogarnąć i w okolicach 4:11 wyjść z chaty w kierunku przystanku, wyciągając po drodze kamerkę. Kamerkę, dla której najbliższe 4 dni będzie dość aktywnym czasem. Albowiem już o 4:12 idąc na autobus zaczęło się pierwsze ujęcie, które razem z ujęciami nagranymi później wylądują w filmie na kanale YouTuber McGregor. Ale do tego czasu to jeszcze sporo wody upłynie w Bystrzycy, nad którą przejechałem w okolicach 4:29, by o 5:04 wysiąść na pętli busa na ulicy Dawida w mieście Wrocławiu, w którym kamerka też miała co nieco do roboty, aczkolwiek włączyłem ją dopiero na rogatkach Wrocka, gdyż niestety niespecjalnie radzi sobie w nocy. Przechodząc z pętli busa na piąty peron dworca PKP, nagrało się kolejną scenkę, wspominając w niej kilka słów o Wrocławii, którą akurat mijałem, celem tego, by o 5:13 wejść na wspomniany wcześniej piąty peron głównego. To z kolei po to, by pojawić się na pokładzie stojącego na nim pociągu, zanim on o godzinie 5:18 zamknie drzwi i odjedzie w kierunku Zielonej Góry. Tyle tylko, że wtedy youtubera McGregora już nie będzie na jego pokładzie, bo on nie wyjedzie nawet z granic administracyjnych Wrocka. No i tak też było, gdyż wysiadłem sobie na stacji Wrocław Stadion. Wysiadając jednak od razu, ścigło się konduktora, by ten przybił mi pieczątkę jako dowód na to, że wysiadając z pierwszego obsłużonego przez siebie pociągu, dokonałem przy okazji pomiaru, którego wynik brzmiał, jak można się było domyślać, 0 osób wysiadających, nie licząc siebie oczywiście. I tak wyglądałoby najbliższe 11,5 godziny na tejże stacji, gdyby nie moje nagrania realizowane na tej stacyjce. Nagrania mnie w akcji, timelapsy obrotowe pokazujące samą stacyjkę, nagrywane pomiędzy liczeniem osób, to wsiadających do pociągów w stronę głównego, to wysiadających z pociągów, które na głównym zaczęły swój bieg. I tak sobie leciał czas do godzinki 17, kiedy to zakończyła się moja zmiana. Pojawił się ziomuś, który do 23 z hakiem będzie robił to samo co ja, no może z wyjątkiem nagrywania scen do vloga. Tymczasem ja po raz ostatni dnia dzisiejszego wchodzę kilka metrów w górę celem dostania się na przystanek tramwajowy. Nie po to w końcu 1 lutego dałem zarobić MPK Wrocław 420 zł za bilet półroczny na wszystkie linie, żeby teraz dymać chociaż pół długości przystanku z buta. Tak więc wsiadłem w pierwszy lepszy tramwaj, jaki się przybłąkał. Teraz akurat jego kierunek jakoś średnio mnie interesował, gdyż miał mnie podrzucić aż jeden przystanek do przystanku Pilczyce, który jest pętlą tramwaju linii 33.
Linia ta kończy bieg na Sępolnie, zanim jednak tam dotrze, wysadzi youtubera McGregora, który w czasie jazdy robił sobie przyspieszonego 15-krotnie timelapsa z jazdy z użyciem bocznej szyby owego pojazdu szynowego marki Skoda na przystanku Kochanowskiego, który jest zlokalizowany tuż za jakimś bocznym kanałem Odry wykorzystywanym rekreacyjnie przez amatorów m.in. rowerków wodnych. Przeszedłszy za pomocą mostu nad owym kanałem, McGregor skręcił w prawo, aby nie musieć dymać uliczką Sopocką dookoła. Lepiej, szybciej i sensowniej było przejść kilkadziesiąt metrów szutrową ścieżką wzdłuż owego kanału i wbić do labiryntu od dupy strony. Labiryntu, czyli akademika należącego do uniwerka przyrodniczego. Na portierni oczywiście cała procedura meldunku, podczas której niestety przyszedł czas na punkt procedury pod tytułem płatność za noclegi. Potem dostałem klucz do pokoju, pościel i wszystko byłoby pięknie, cudownie i w ogóle zajebiście, gdybym przy okazji nie dowiedział się, że zbliżająca się noc będzie pierwszą i ostatnią, podczas której będę w pokoju sam, bo jutro wczesnym popołudniem mają mi tam wpierdzielić dwóch gostków. Tak więc jeszcze dnia dzisiejszego czekał mnie wypad na miasto do Castoramy, ale to nieco później. Po tym jak pani na portierni pokazała mi mniej więcej trasę do pokoju, poszedłem kawałek prosto przez coś w rodzaju podwórka akademika. Skręciłem w drugi korytarz w lewo, na pierwszym piętrze w prawo i po minięciu kilku par drzwi doszedłem do drzwi z numerem 114, po czym wbiłem do swojego pokoju oznaczonego jeszcze dodatkowo literą B, co razem dawało numer pokoju 114B. No cóż, przynajmniej jest mniej więcej jasne, dlaczego akademik nazywa się właśnie Labirynt. Spokojnie można byłoby w nim zgubić Tezeusza z kawałka czwarte liceum ogólnokształcące ugrupowania T-Love. Pokój, jak można się domyślać, nie przypominał pokoju w hotelach pięciogwiazdkowych, ale fakt, że to jest akademik, a nie hotel, w dodatku w cenie 44,28 złocisza za dobę, raczej nie dawał zbyt dużej porcji nadziei, że pokój w akademiku za tę cenę może przypominać pokój w dobrym hotelu. Stan pokoju, wbrew hejterskim opiniom, jakich naczytałem się na fejsie na temat tego akademika, wyglądał w miarę spoko. W miarę dobrze utrzymane białe ściany, bez śladów grzyba, za to z meblami modułowymi, spokojnie pamiętającymi epokę Gierka, a może nawet generalissimusa Józka Stalina. Po dwa gniazdka elektryczne na głowę, trzy szafy, dwa stoliki, kilka krzeseł, na dachu coś, co pewnie jest czujką przeciwpożarową, na wypadek gdyby jakiś Janusz postanowił zapalić sobie w pokoju. Lecz pamiętając, co się działo w internacie na Wejherowskiej lat temu kilkanaście, mogę spokojnie zakładać, że i na to kreatywni studenci znaleźli sobie metodę. Do tego wspólna na dwa pokoje lodówka, WC, kwadrans, kabina prysznicowa z jakąś firanką zamiast drzwi i takim sobie aneksem kuchennym. Nie było opcji, aby tego etapu również nie nagrać, a potem w montażu nie umieścić w filmie z tych kilku dni. Skoro kwestię stanu i wyposażenia pokoju mam z bani, można, wręcz należy skupić się na nieco innej, bardziej pilnej kwestii. Tą kwestią jest temat bezpieczeństwa mojego dobytku, jakikolwiek on by nie był, w świetle dwóch gostków mających wprowadzić się tu jutro po południu.
Jedyną sensowną opcją było skoczenie do Castoramy w centrum handlowym Korona i nabycie kłódki i kawałka łańcucha, którymi będzie się potem zamykało szafkę z moim dobytkiem na czas mojej nieobecności w pokoju. Zrobiwszy stosowne zakupy, wpadłem sobie jeszcze do działającej tam filii Auchana celem nabycia czegoś do wszamania, Pepsi na jutrzejszą dniówkę na stacyjkach i ze dwa piwka na dzisiejszy wieczór. Zanim się z tym wszystkim dotrulałem na przystanek, dorwało się jakiegoś autobusa, z którego wysiadło się na Kochanowskiego, zrobiło się tę samą traskę do labiryntu i zrobienie użytku z zakupów zrobiła się godzinka prawie 23. A to sugerowało, że czas przyszedł najwyższy, aby machnąć vloga kończącego ten dzień, dopić piwko numer 2 i iść w kimę. Jutro bowiem, czyli w sobotę o 5:52 byłoby wskazane być już na stacyjce Wrocław Stadion, celem zrobienia tego, co robię już od wtorku, czyli spisywanie, ile osób korzysta ze stacji kolejowych w mieście Wrocku. Tyle, że zamiast do 17 będę tam do 11:18, po czym będę miał czas wolny dla siebie, ale tylko do godziny 15:49, kiedy zacznie się kolejna część mojej kolejowej fuchy, z tym, że na stacji Wrocław Różanka. Zanim jednak to nastąpiło, w sobotni poranek wychodząc z labiryntu, oddając klucz, no taki tam mają zwyczaj, że wychodząc na miasto klucz zostawia się na recepcji, dowiedziałem się, że dwójka gostków, która miała być moimi współlokatorami, jednak zrezygnowała. O tyle dobrze, pokój będzie na wyłączność cały czas, a i o bezpieczeństwo swojego dobytku nie będę się musiał martwić. Stwierdziłem więc, że w miarę sensownie będzie skoczyć do labiryntu, co by bez większego sensu nie rozbijać się MPK Wrocław przez 4 godziny, jeżdżąc od pętli do pętli. Zawsze lepiej, skoro jest już taka możliwość, poopierdzielać się na wyże. Z labiryntu w kierunku Różanki wytoczyłem się kapkę przed 15, wbiłem sobie w tramwaja 9, który dowiózł obserwatora McGregora na główny, gdzie po spożyciu nabytych drogą kupna dwóch hot dogów w sklepie sieci Żabka udałem się na peron drugi, skąd o 14:44 odjechałem złomem sieci PKP w kierunku Rawicza, z tym, że ja oczywiście wysiądę sobie sporo wcześniej niż w Rawiczu, bo na swojej stacyjce Wrocław Różanka. I tak jak wczoraj na stadionie, tak dziś wysiadając ze złoma na Różance od razu ścigłem kanara o podpis potwierdzający, że z owego pociągu, nie licząc mnie, wysiadło okrągłe 0 pasażerów. To akurat w przypadku tej stacji okazało się prawie normą. W ciągu całej zmiany, która zakończyła się o 23:09, odnotowałem ruch pasażerski, który dałoby się policzyć na palcach jednej ręki. No cóż, kogoś poniosła fantazja, jeśli myślał, że ludzie będą tam w ilościach hurtowych wsiadać i wysiadać ze zniczami i innymi cmentarnymi akcesoriami, gdyż tak się składa, że parędziesiąt metrów dalej jest sobie cmentarz Osobowicki. Ponieważ była to sobota, to z rozkładu jazdy wycięto dobrą połowę kursów, co oznaczało, że pomiędzy pociągami będą przerwy po ponad godzinę, a czasami po nawet 2 godziny. To musiało i skończyło się także nagraniami. Część z nich później znajdzie się w moim vlogu, a część nie, lecz być może przydadzą mi się do jakichś innych filmów. Na przykład scenka przejścia przez tunel pod torami długości jakichś 20-30 metrów. Idąc z jednego końca tunelu na drugi, to co jest za tunelem wyłaniało się w obiektywie dość powoli, a to rodzi szansę, że taki materiał może mi się kiedyś do czegoś przydać. A żeby nie musieć wtedy dymać specjalnie na tę oto stacyjkę, nagrałem sobie to zawczasu. Ot taki przebłysk mojego zmysłu youtuberskiego.
Gdy słońce zaczynało chylić się ku zachodowi, stwierdziłem, że to dobry pomysł, aby pozyskać timelapsa na potrzeby ciągłości serii na moim drugim, wybitnie timelapsowym kanale McGregor Łowca Timelapsów. I tak oto sobotnie popołudnie zamieniło się w sobotni wieczór, a to z kolei było dobrym momentem, żeby ogarnąć sobie, jak tu o godzinie 23:09 wydostać się z Różanki i w miarę szybko i z jak najmniejszą ilością przesiadek dostać się na przystanek Kochanowskiego. Po kilkunastominutowym posiedzeniu na stronkach Jak Dojadę i MPK Wrocław na swoim Alcatelu wyszło mi, że najsensowniej będzie wsiąść w tramwaj 24, jadący wprawdzie już do zajezdni na ulicy Słowiańskiej, ale po drodze przejeżdżający przez dworzec Nadodrze, skąd o 23:33 jest autobus nocny 240. Więc plan w teorii był ogarnięty. Teraz pozostało już tylko liczyć, że nic po drodze się nie spierdzieli. Na przykład rzęch 23:04 do Rawicza się nie spóźni, z czym PKP nie ma jakichś większych problemów. Nawet się udało. Złom do Rawicza odjechał w miarę planowo, o 23:05 czy tam 6. Teraz po schowaniu swojej dokumentacji do plecaka pozostało udać się w stronę przystanku tramwajowego celem, by dojść na niego, zanim dojedzie tam 24. Planowy odjazd 23:14. To się udało, tramwaj dowiózł mnie na Nadodrze jakoś w okolicach 23:25. Pozostało tylko zaczekać do 23:33, kiedy to z jakiegoś bliżej nieustalonego kierunku przyjedzie autobus 240 w kierunku dworca PKS. Tam wbiłoby się w jakikolwiek autobus, wysiadłoby się z niego na Petrusewicza i wsiadło w 259 w kierunku Wojnowa, ale jadącego przez Kochanowskiego. I tu zaczęły się problemy. Nadeszła godzina 23:33, lecz 240 ani widu, ani słychu. Przyjechał natomiast autobus 103, lecz uznałem, że jest godzina ta, która jest, więc owa 103 na pewno jedzie do zajezdni na Obornicką. Normalnie linia 103 nie jeździ przez Nadodrze, więc ten wniosek był jeszcze bardziej sensowny i uzasadniony. Lecz kierowca 103 miał nieco inne plany. Jak się chwilę później obejrzałem, zobaczyłem coś, co mnie zdrowo zdziwiło, ale jeszcze bardziej wkurwiło. Driver postanowił zamknąć wrota, zmienić numer linii na 240, czyli na tę, na którą akurat czekałem i sobie pojechać na PKS. Szkoda tylko, że beze mnie. Było to o tyle wkurzające, że mógł, a nawet powinien puścić komunikat linia 240, kierunek dworzec PKS. Nie no, panie kierowco. Takie numery, pomyślał sobie mocno wpieniony McGregor, to my, ale nie z nami. Jedno miał już załatwione, że McGregor tak łatwo tego w zapomnienie nie puści. Na razie jednak był inny problem, czyli alternatywna trasa na Kochanowskiego. Ogarnąłem sobie, że za chwilę będzie tu ostatni kurs siódemki, tramwaju numer 7 w kierunku Kleciny. Jako że znam troszkę Wrocław, uznałem, że ta ostatnia siódemka może mi się przydać. Wsiadłem sobie w nią, pojechałem na krzyżówkę Powstańców Śląskich z Piłsudskiego, stamtąd na skróty pod wiaduktem kolejowym wzdłuż Arkad Wrocławskich, pocisnąłem sobie na przystanek koło Wrocławii. Gdy tam dotarłem, było 8 minut po północy. Teraz należało, zresztą nie było już teraz żadnej ciekawszej alternatywy, zaczekać na byle jaki autobus nocny jadący na Petrusewicza.
Taką uliczkę koło akwaparku, która w nocy robi zapętlę nocnej komunikacji autobusowej miasta Wrocławia. Insza inszość, że i tak bym trafił, ale dobre pół godziny wcześniej. Tam wsiadłem sobie w autobus. Tylko że kurs o godzinie pierwszej, zamiast chociażby w pół do pierwszej, tym autobusem dojechałem na Kochanowskiego. Było już dobrze po 1:30, a żeby zdążyć rano na stadion na spisanie pociągu 5:52, byłoby dobrze pojechać stąd pierwszym kursem linii D w kierunku Giełdowej o 4:28, więc dzięki kanali ze 103 zostało mi teraz około 2,5 godziny kimy zamiast przynajmniej 3. To musi skończyć się skargą, ale to kiedy indziej. Teraz szkoda czasu na to, zresztą i tak nie mam przy sobie lapka, który leży sobie w pracy, a do peceta mam jeszcze większy kawałek. Jak można było się spodziewać, ledwo się walnąłem, a już mój Alcatel odpalił kawałek ucieczka, czyli uruchomił ustawiony na 3:50 budzik. Lecz jakoś tak się złożyło, że zanim zdążyłem doturlać się na Kochanowskiego, była 4:30, a autobus D 4:28 w kierunku Giełdowej właśnie odjeżdżał. To troszeczkę skomplikowało mi plany, lecz nie było jeszcze tragedii, gdyż miałem na taką ewentualność plan B, który teraz się przydał. O 4:46 miała być pierwsza dziś dziewiątka, lecz możliwe, że tak jak mi, motorniczemu na pętli się przyznęło, gdyż pierwszy okazał się ostatni kurs 259 o 4:47, więc wsiadłem sobie w niego, by o 4:58 wysiąść na Dominikańskim, a o 5:03 wsiąść w trójkę w kierunku Leśnicy i około 5:32, na jakieś 20 minut przed pierwszym pociągiem, wszedłem na stacyjkę Wrocław Stadion. Na betonowych wylewkach udających ławki leżała jakaś miniówka i butelka po Finlandii 0,7 litra. Zacząłem się cieszyć, że noc spędziłem w labiryncie, a nie tu. Założyłem sobie plakietkę, kamizelkę, żeby kanar nie musiał się domyślać, który koleś jest od spisywania liczby pasażerów. Spokojnie zdążyło się jeszcze ustawić kamerkę na miejsce, w którym zza stadionu miejskiego wynurzy się słońce i tak powstanie drugi timelapse. Tym razem wschód słońca na stacji Wrocław Stadion. Wprawdzie timelapse powstał trochę na ryzyku, bo w czasie wschodu słońca obsługiwałem pierwszy pociąg, lecz okolica wyglądała na spokojną. Wokół kręciło się sporo osób, lecz wszyscy co do jednego siedzieli w swoich furach, wjeżdżających albo już jadących po obwodnicy nieopodal stacji. Postanowiłem więc zaryzykować ten jeden raz. Tak jak myślałem, ryzyko nie należało w tym miejscu o tej porze do jakichś szczególnie wysokich, więc pociąg został obsłużony, a moja kamerka wciąż stała tam, gdzie ją postawiłem i wciąż nagrywała timelapsa wschód słońca na stacji Wrocław Stadion. Kolejny pociąg w stronę, tym razem głównego, przyjedzie za godzinę, a wtedy już dawno timelapse będzie gotowy. Tak jak wczoraj pracę na stadionie skończyłem o 11:18. Kolejny pociąg 15:49 z Różanki. Ponieważ tak się kijowo złożyło, że była to niedziela, która za sprawą kilku pajaców, delikatnie to nazywając, była objęta zakazem handlu, to też jadąc ze stadionu trzeba było postarać się znaleźć coś, co stwierdziłoby, że takie badziewie jak zakaz handlu ma w końcowym odcinku przewodu wydalniczego.
I coś takiego udało się wypatrzyć z okna tramwaju na placu Dominikańskim. Nie mogło być inaczej, trzeba było wysiąść i się do niej przejść, bo tym czymś mającym zakaz handlu głęboko w dupie okazała się być żabka. Zrobiło się zakupki surowców, które w pokoju w labiryncie posłużą do zmontowania prowiantu w kwocie takiej, jaka ostała się na koncie. Nie było hajsu na nie wiadomo jakie zakupy, ale na zmontowanie prowiantu na dziś i kawałek jutrzejszego poniedziałku spokojnie wystarczyło. Po czym wsiadło się w kolejny tramwaj 33 celem dojechania do labiryntu. Tam po dojściu do pokoiku troszkę walnęło się na wyro, zmontowało się wypas z nabytych kilkadziesiąt minut temu surowców, czyli jakiegoś chleba, kawałka masła i kilka plastrów jakiegoś sera żółtego. Wystarczy, aby dożyć do jutra, mając jeszcze zapas Pepsi z piątkowej wizyty w Auchanie w centrum handlowym Korona. Jak już się wypoczęło i skonstruowało prowiant na Różankę, wyruszyło się w stronę Różanki. Lecz wysiadło się gdzieś w połowie trasy, gdzie i tak trzeba byłoby się przesiąść. A że czasu było jeszcze dużo, to poszedłem se na Wyspę Słodową na dobrą godzinę. W międzyczasie machnęło się timelapsa, kolejnego na potrzeby mojego kanału YouTube'owego o kontencie timelapsowym. Ale ponieważ na dworze było lekko gorąco, wymyśliłem sobie, że niespecjalnie chce mi się pałować tramwajem przez miasto, to też stwierdziłem, że dostanę się na Różankę tak samiuśko jak wczoraj, czyli złomem sieci PKP. I to okazał się być bardzo dobry pomysł, bo na taki sam pomysł wpadł Jacek, obserwator robiący to samo co ja, może z wyjątkiem nagrywania vloga, tyle że dwie stacje dalej za Różanką na stacji granicznej Wrocławia, Wrocław Świniary. Jakoś się zgadaliśmy, że Jacek jest tam samochodem i zaproponował mi, że jeśli chce, to realizując mój ostatni w tej edycji pomiar, mogę wsiąść do tego pociągu i z nim podjadę jego furą, bo okazało się, że on też gdzieś tam mieszka. Była to o tyle ciekawa propozycja, że nie będę skazany na pomysły kierowców, a i jest spora szansa, że w akademiku będę sporo szybciej. I tak też zrobiłem. I to był bardzo dobry pomysł, bo w pokoju w labiryncie byłem nieco po północy zamiast w okolicach godziny 1:30, a że jutro był poniedziałek i nie było już w ten dzień pomiaru, mogłem się normalnie wyspać i tak też zrobiłem. Pospałem sobie gdzieś do 9:00, zdjąłem pościel, by zgodnie z zasadami akademika oddać ją na portierni przy opuszczaniu pokoju, który zajmowałem od piątkowego późnego popołudnia. Pozabierałem co moje i opuściłem próg pokoju o godzinie 9:59, bo o 10:00 kończyła się doba hotelowa. Pojechałem sobie na miejsce swojej stałej pracy, gdzie spędzę noc z poniedziałku na wtorek, podczas której ze służbowego komputera poszła skarga na oryginalny pomysł kierowcy autobusu 103, który zamiast pojechać na zajezdnię postanowił, jak to mawiają kierowcy MPK, przebrać się za 240 i pojechać na PKS beze mnie, zabierając mi dobre pół godziny spania. I dopiero we wtorek po nocce w okolicach 12 po raz pierwszy od piątkowej godziny 4 rano pojawiłem się w miejscu zameldowania, kończąc tym samym czterodniowy okres bycia tymczasowym wrocławianinem.
Teraz zostało już tylko zgrać z kamerki nagromadzony przez te 4 dni na karcie pamięci w mojej kamerce materiał w ilości prawie 30 giga i zabrać się za montowanie tego wszystkiego, obrabianie, odszumianie, efektem czego jest dokładnie co do sekundy godzinny Vlogo-Challenge opisujący te 4 dni, który o godzinie 20:04 dnia 30 kwietnia Anno Domini 2018 pojawił się na kanale YouTuber McGregor. Natomiast timelapsy obrotowe na Wyspie Słodowej, ze wschodu słońca na stadionie, z zachodu na Różance pojawiały się na moim drugim kanale YouTube, McGregor Łowca Timelapsów. Odpowiednio 21, 28 maja oraz 4 czerwca 2018.